Fryderyk Nietzsche, Tako rzecze Zaratustra. Rozdział pod tytułem O kaznodziejach śmierci. Bywają kaznodzieje śmierci, a ziemia jest przepełniona takimi, których by należało nawoływać do odwrotu od życia. Pełna jest ziemia zbytecznych, zepsute jest powietrze od tych nader licznych. Niechże ich żywotem wiecznym z życia tego precz wybawią. Żółci, tako zwą kaznodziei śmierci, lubo też czarni. Ja zaś pokażę wam ich w innych jeszcze barwach. Okrutnicy to są, co drapieżne zwierzę w sobie kryją i żadnego już nie mają wyboru, prócz chuci i samoudręczenia. Lecz nawet ich chuci są tylko rozszarpywaniem się za żywa. Oni jeszcze ludźmi nawet się nie stali. Okrutnicy ci, niechże nawołują do odwrotu od życia i niech się sami precz wynoszą. To są suchotnicy na duszy, ledwie zrodzeni i już umierać poczynający i roztęsknieni ku naukom znużenia i samozaparcia. Pragnęliby nie żyć. Zaś my mamy przytakiwać ich tej woli? Miejmy się na baczności i nie budźmy tych trupów, nie uszkadzajmy tych żywych trumien. Napotyka ich schorzały starzec lub trup. Wnet rzeką, życie jest pokonane. Lecz to oni jedynie są pokonani oraz te ich oczy, co tylko jedno oblicze bytu widzieć są w stanie. Otuleni w grubą osmętnicę udręki, chciwi tych drobnych wydarzeń, które śmierć wiodą. Tako oczekują, zacisnąwszy zęby. Lub też chwytają się błahostek i szydzą przytem ze swego dzieciństwa. Zawieszają się na kruchej słomce swego życia i drwią, iż oto na słomce tylko wiszą.
Ich mądrość brzmi: głupiec, kto żyje! Lecz tak bardzo jesteśmy bezmyślni, że przy życiu trwamy. I to jest właśnie najgłupszem w życiu. Życie jest tylko cierpieniem, mówią inni i nie kłamią przytem. Baczcież więc, abyście sami i żyć przestali. Baczcież, aby ustało to życie, które jest tylko cierpieniem. Tako więc niech brzmi cnoty waszej nauka. Powinieneś samego siebie zabić. Powinieneś sam się stąd wykraść. Rozpusta jest grzechem, powiadają jedni z tych kaznodziei śmierci. Usuńmy się przeto i nie płódźmy dzieci. Rodzenie jest mozolne, mówią inni. I po cóż jeszcze rodzić? Rodzi się wszak tylko nieszczęśliwych. I ci są kaznodziejami śmierci. Litość jest potrzebą niezbędną, wołają inni. Bierzcie, co posiadam. Bierzcie nawet i to, czym ja jestem. Tem mniej wziąć mnie będzie życie. Gdyby ci ludzie z głębi ducha swego litościwi byli, obmierzyliby raczej życie swym bliźnim. Złymi być? Oto jakby im nakazywała ich prawa dobroć. Oni jednak pragną usunąć się od życia. Cóż ich to obchodzi, że swymi łańcuchy i dary wiążą innych tem mocniej. Lecz i wy, dla których życie jest wściekłą pracą i niepokojem, czyście wy nie umęczeni życiem? Czyście wy nie dojrzeli do kaznodziejstwa o śmierci? Wy, coście umiłowali pracę gwałtowną oraz wszystko, co prędkie, nowe, obce, samych siebie wy znieść nie możecie. Wasza pilność jest klątwą i chęcią zapomnienia o samych sobie. Gdybyście w życiu więcej ufali, Nie oddawalibyście się na pastwę chwili. Nie macie jednak dosyć treści w sobie, aby móc czekać. Nie dość nawet, by móc próżnować. Zewsząd rozlegają się głosy tych, co o śmierci każą. A ziemia jest pełna takich, których o śmierci kazać należy lub o życiu wiecznym. To mi na jedno wychodzi. Obyż tylko czem prędzej się wynieśli. Tako rzecze Zaratustra. Koniec.